Vera rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich naszych stałych widzów, którzy wracają chętnie na nasz kanał, ale witam także tych, dla których to jest pierwszy materiał. Mam nadzieję, że obejrzycie go do końca, a później zostawicie jakiś komentarz, opinię na temat tego, co zobaczyliście w tym materiale. Zachęcam oczywiście do prowadzenia tego typu dyskusji, ale również zostawienia kciuków, włączenia sobie subskrypcji, aby innych naszych materiałów nie przegapić w przyszłości. W tym materiale będę dla Państwa przedstawiał kilka książek, które uważam za bardzo cenne, na tyle cenne, że mogą faktycznie zmienić nasze życie. Wasze życie, moje życie, o ile ich treść potraktujemy poważnie. Te kilka książek za chwilę. Zanim jednak przejdę do rzeczy, chciałbym jeszcze Państwa prosić o modlitwę za twórców tego kanału. My również zobowiązujemy się do modlitwy za naszych widzów i prosimy o wsparcie finansowe, ponieważ chcemy rozwijać nasz kanał, chcemy na nim uruchomić kolejne serie, między innymi wywiady i do tego potrzebujemy opłacić program, który nam to umożliwi. Zebraliśmy na ten cel w tym momencie około pięćset złotych, potrzeba około dwóch i pół tysiąca. Więc wszystkich Państwa, którzy chcieliby nas w tym wesprzeć, w realizacji tego konkretnego przedsięwzięcia, zachęcam do sprawdzenia sobie numeru konta, w, który jest w opisie i w komentarzu przypiętym pod tym materiałem i przesłania pieniędzy, na które możecie sobie Państwo pozwolić. Mam nadzieję, że również sukcesywnie będzie widać postępy techniczne, ale i merytoryczne na naszym kanale. Przejdę teraz jednak już do rzeczy i mam nadzieję oczywiście, że zostaniecie Państwo z nami do końca i ten materiał się Państwu spodoba i udostępnicie go swoim znajomym i na Waszych mediach społecznościowych. Kilka książek, które dzisiaj mam, mianowicie trzy, ale to nie jest jedyny materiał, jaki będziemy też dla Państwa mieli. U nas na kanale cały czas pojawiają się książki. To te trzy książki, które dzisiaj dla Państwa wybrałem, to Umartwienie chrześcijańskie, Rozważ to dobrze i Kazania Proboszcza z Ars. Pierwsza z nich to jest taka malutka rzecz, Umartwienie chrześcijańskie. W zasadzie nie jest książką, to jest taka mała broszurka, która zawiera szereg rad dotyczących umartwienia swojej woli, rozumu, wyobraźni, ciała. Tutaj znajdujemy książeczkę z autorstwa kardynała Mercier. Z tyłu w tej książeczce jest jego podobizna. Zawiera szereg rad bardzo przydatnych na co dzień. I jeżeli do tej książeczki będzie się powracać i nieustannie przypominać sobie o tych rzeczach, to na pewno z czasem uda nam się wyrobić pewne dobre nawyki, które pomogą nam później przerodzić je w cnoty. Tutaj też mam kilka swoich ulubionych wskazówek, rad dotyczących umartwienia.
prowadzenia życia ascetycznego, umartwienia katolickiego, takiego, które pomaga nam między innymi ujarzmić swoje ciało, aby to duch nad nim panował, a nie odwrotnie. I zaraz je Państwu przytoczę. Ja się dowiedziałem o tej książeczce od księdza Szymona Bańki. On ją wielokrotnie polecał w różnych miejscach podczas kazań, swoich wykładów, konferencji i tam się o tym, o jej istnieniu dowiedziałem. Tu w rozdziale pod tytułem Umartwienie zmysłów, wyobraźni i uczuć, szczególnie sobie cenię właśnie ten rozdział, znalazłem kilka tych wskazówek, o których mówił, odwołując się właśnie do tego dziełka. Między innymi e, mamy tu punkt dziesiąty na stronie szesnastej. Umartwiaj swoją wyobraźnię, gdy kusi cię widokiem znakomitego stanowiska lub smuci przewidywaniem smutnej przyszłości, gdy cię drażni wspomnieniem słowa lub czynu, które cię obraziły. Jeżeli pragniesz marzyć, czy zapragniesz marzyć, walcz z tą myślą bez litości. Umartwiaj się jak najstaranniej na punkcie zniecierpliwienia, podrażnienia i gniewu. Omówię tylko krótki fragment punktu dziesiątego, mianowicie ten mówiący o y, smutku spowodowanym czy wywołanym wyobrażeniami, obrazami w naszej wyobraźni dotyczącymi przewidywania pewnej smutnej y, przyszłości. Czyli jeżeli w naszej wyobraźni pojawiają się obrazy, które mówią, że jeżeli to się stanie, to stanie się także szereg innych rzeczy przykrych dla nas, rzeczy niebezpiecznych i to towarzyszy nam w ciągu dnia wielokrotnie, wielokrotnie do nas powraca, to może po prostu nas bardzo zmęczyć, ale nie zmęczyć nas umartwienie, tylko zmęczyć nas to szarpanie nieustanne przez wyobraźnię, ze strony wyobraźni, ale również ze strony złego ducha, który bardzo łatwo na tę wyobraźnię oddziałuje. I warto sobie pamiętać chociażby o tej jednej radzie, jest tutaj ich więcej w tej książeczce, każdy coś na pewno znajdzie tam dla siebie, na pewno będzie można też spokojnie przechodzić do kolejnych rzeczy, jeżeli jedno uda się już w jakimś stopniu wprowadzić i tak dalej. Ale trzymajmy się tego jednego punktu. Jeżeli widzimy, że w naszej wyobraźni cały czas pojawiają się obrazy, że na przykład, nie wiem, stracę pracę, stracę majątek, mój dom yy, będę musiał zmienić na skromniejszy, mniejszy, że umrze ktoś z moich bliskich, yy, stanie mi się coś, w jakiś sposób utracę zdrowie albo jakąś pomyślność, stracę pieniądze i tak dalej, z powodu różnych rzeczy, które mogą się wydarzyć potencjalnie, to tracimy bardzo dużo sił na to. Jesteśmy rozgoryczeni, zirytowani, to odbija się na innych. My nieustannie martwimy się o to, jak się zabezpieczyć przed tego typu sytuacjami. Tymczasem okazuje się, że jeżeli się przyjrzymy tym sprawom, to już na samym początku widać, że one niekoniecznie muszą się w ogóle wydarzyć. Ale czas, który zmarnujemy na chodzenie wokół tych spraw, na obawy o te wszystkie rzeczy będzie utracony bezpowrotnie. I o to szatanowi chodzi, żebyśmy byli przejęci zmartwieniami, troskali się o nasze dobra doczesne, troskali się o przyszłość, bo ona może tak łatwo się zmienić, może tak łatwo się rozsypać w naszych rękach i może się tyle do złego stać. I wtedy człowiek zamiast skupić się na tym, żeby iść do nieba, to cały czas martwi się o to, jak zabezpieczyć te wszystkie rzeczy. Jak sprawić, żeby te złe rzeczy, które nam przychodzą, pojawiają się w wyobraźni, się nie stały. Tymczasem kardynał Mercier przybywa nam z pomocą i mówi: nie myśl o tym, nie martw się o to, zostaw to Panu Bogu, nie poświęcaj tym rzeczom swojej uwagi. Tutaj też przypomina mi się święta Teresa z Avila, która zawsze mówiła, że ta wyobraźnia nieustannie pobudzona, wiecznie żywa, która przynosi nam różne rzeczy, yy, przepraszam, która cały czas przed oczami stawia nam różne obrazy, jest jak członek rodziny, który jest chory psychicznie. Ona dokonuje takiego porównania i mówi, że przenosi jedne przedmioty z jednego miejsca w inne. Czasami jest to potrzebne i pożyteczne, a czasami to jest kompletnie bez sensu. I po prostu na tą szalejącą wyobraźnię należy patrzeć w taki sposób, jak na upośledzonego członka rodziny i po prostu być dla niego pobłażliwym, tolerancyjnym, ale nie zwracać na niego uwagi. Niech sobie te rzeczy przenosi, a my róbmy swoje. I to jest ta rada, która dla mnie na przykład szczególnie jest istotna, żebym się nad tymi rzeczami nie zatrzymywał, żebym się nie pogrążał w smutnych wizjach tego, co może się stać. To jest też, co prawda, ja nie jestem melancholikiem, ale to jest też cenna rada i wskazówka dla tych, którzy mają tendencję do tego, żeby popadać w jakieś stany depresyjne, żeby ich życie po prostu, czy swoje własne życie postrzegać jako nieustanne pasmo porażek, nieszczęść i, i w ogóle jakichś taki, w jakichś takich szarych barwach. I właśnie te osoby szczególnie powinny na to patrzeć w ten sposób. To jest tylko szalejąca wyobraźnia. Te rzeczy niekoniecznie muszą się wydarzyć. Muszę umieć nad sobą zapanować. Druga rada, która tam była, to na przykład rada taka, żeby za wszelką cenę unikać tendencji, skłonności do marzycielstwa. To jest jakby to samo, tylko działające w drugą stronę. Z jednej strony spadające zewsząd na nas nieszczęścia potencjalne, bo one się nie wydarzają. Część z nich może w jakimś stopniu tak, ale większość nie.
I marzycielstwo w drugą stronę, czyli szukanie, pragnienie, fiksowanie się w swojej wyobraźni, wyobrażanie sobie, tworzenie obrazów, scenariuszy różnych, które też mogą nigdy nie nastąpić, rzeczy pięknych, rzeczy, które chcielibyśmy osiągnąć, które chcielibyśmy, żeby się stały, które wreszcie nas nasycą, które dadzą nam szczęście, czyli ten jakby odwrotna strona tego samego medalu. I na to też starajmy się być wyczuleni. Jeśli widzimy, że już odpływamy w te, w te rejony marzycielstwa, że o, jakby to było pięknie, prawda? No to też starajmy się raczej mocno stąpać po ziemi i starajmy się te rzeczy od siebie odsuwać. Zarówno to myślenie o tym, co na nas może spaść i nam przetrącić wszystkie plany i zniszczyć życie, jak i to, co powinniśmy jeszcze zrobić, żeby było pięknie, żeby osiągnąć szczęście i ile tych rzeczy moglibyśmy jeszcze zrobić wspaniałych, które sprawią, że nasze życie stanie się po prostu piękniejsze. Od jednych i od drugich strońmy. Pracujmy nad sobą, starajmy się osiągnąć niebo, starajmy się wypleniać złe nawyki, wady, rozwijajmy cnoty, praktyki pobożne, starajmy się modlić, wierzyć, starajmy się ponosić odpowiedzialność za swoje życie i jak najlepiej wypełniać obowiązki stanu, a nie wpadać w jakieś smutne stany melancholijno-depresyjne, czy też w marzycielstwo i po prostu chodzenie z głową w chmurach i totalne odrealnienie. Od jednych i od drugich rzeczy strońmy jak najdalej, starajmy się podchodzić do życia w sposób jak najbardziej realistyczny. Więc to jest taka mała próbeczka tego, co znajdziecie w tej niewielkiej książce. To nie jest książka do przeczytania, to jest książka do nieustannego zastanawiania się, powracania do niej, do poświęcania jej, można powiedzieć, takiej uwagi głębszej, niż tylko zwykłego pobieżnego przeczytania treści, która jest w środku. Kolejną książką, którą chciałbym Państwu przedstawić, jest Rozważ to dobrze. Książka, która na okładce zawiera czaszki. Ktoś powie, że to jest taki motyw śmierci, prawda, przerażający, może jakiś okultyzm, może coś. Nic z tych rzeczy. Wielokrotnie motyw śmierci, motyw danse macabre, tego tańca śmierci, która tańczy z przedstawicielami różnych stanów, czy też po prostu rozważanie samej śmierci rzeczy ostatecznych było tematem stałym nie tylko w średniowieczu, ale w ogóle w rzeczywistości w wymiarze wiary katolickiej i nie powinna nas ta rzecz zaskakiwać. Śmierć na każdego z nas przyjdzie, każdy z nas stanie na sądzie i prędzej czy później usłyszy wyrok w swojej własnej sprawie i będzie wiedział, czy został osądzony w taki czy inny sposób, czy należy mu się piekło za jego żywot, czy czyściec, czy też niebo. Człowiekowi jest, pamiętajcie, raz dane żyć, więc rozważanie rzeczy ostatecznych jest zbawienne, po prostu zbawienne, bo wielokrotnie pomaga nam się zatrzymać przed popełnieniem jakichś grzechów, hamuje nas w tym, żebyśmy tego zła jednak nie czynili. Jest to, można powiedzieć, czasami ostatnia deska ratunku. Wielokrotnie brniemy w zło, w grzech i nic nie jest w stanie nas w tym zatrzymać, żadne dobre rady, żadne dobre wskazówki, przestrogi, żadne cytaty, czasami też modlitwa, można powiedzieć, od razu nie przynosi rezultatów, czasami też w jakiś, z jakichś innych przyczyn po prostu ten człowiek w tym źle, w tym grzechu, który popełnia, chce trwać i wtedy właśnie jedną z ostatnich rzeczy, jakie mogą pomóc, jest myślenie o rzeczach ostatecznych. Tą książeczkę rekomendowałbym każdemu, kto nie tylko siebie samego chce, tak można powiedzieć, otrząsnąć z pewnych złych nawyków, z pewnych złych przyzwyczajeń, ale też jeżeli chcielibyśmy dać ją komuś, kto widzimy, że ma tendencję, czy już wpada w jakąś zatwardziałość, że swojego życia nie zmienia, że się poddał, żeby właśnie otrząsnął się, okrzepnął i jeszcze raz spróbował zawalczyć o poprawę w swoim własnym życiu. Rozważ to dobrze składa się z wielu krótkich fragmentów zakończonych właśnie tym sformułowaniem. Czytamy o wielkich świętych, o jakichś niesamowitych historiach, które wszyscy znamy, prawda, jak z królem Dawidem, o innych jakichś znanych postaciach biblijnych i mamy pewną naukę poddaną i na końcu właśnie to sformułowanie rozważ to dobrze. Mówiąc dzisiejszym językiem, zastanów się. Po prostu zastanów się albo przemyśl to. Rozważ to dobrze to coś, co z jednej strony może nam się wydawać niczym szczególnym, książka jak książka. A jednak przekonajcie się Państwo sami, słuchając krótkich fragmentów, tu dowolnie wybrany fragment może być już dla nas znacząco pomocny, żeby zrozumieć, co ta książka tak naprawdę powoduje w naszym życiu. Ona potrafi nie tylko zatrzymać nas w krótkim momencie i skupić na treści, która tam jest zawarta, ale również yy, wstrząsa nami. W jakiś sposób też powoduje to, że nawet gęsia skórka w jakiś sposób może wyjść. Możemy poczuć się przerażeni. Czasami to też jest potrzebne. Smutek, strach przed grzechem i jego konsekwencjami. To nie jest nic złego. Gorzej, gdy smucimy się będąc w grzechu, popełniając grzechy. Więc yy, czas na jakąś krótką próbkę z tej książki.
Na przykład taki. Rozdział drugi o celu człowieka. Czyś to kiedy rozważył, po co ty jesteś na tym Bożym świecie? Jaki twój cel, jakie twoje w tym życiu zadanie? Wszak to wiesz, że każda rzecz o tyle tylko dobra, o ile odpowiada celowi, czyli przeznaczeniu swemu. Tak światło dobre o tyle tylko, o ile świeci, piec o ile grzeje, strój o ile stroi, a liche to światło, co nie świeci, zbyteczny piec, co nie grzeje. I nędzny to strój, co nie stroi. Czyż do ocenienia wartości człowieka inna będzie miara? Albo czyż podobna, aby za dobrego, poczciwego i porządnego człowieka mógł uchodzić taki, co ani nie wie, ani nawet nie pomyślał nigdy o celu i zadaniu życia swego, a tym mniej stara się o to, żeby celowi i zadaniu swemu sprostać. Albo czy może myślisz, że możesz być szczęśliwym, choćbyś chybił celu swego? Pragniesz li więc być dobrym i uczciwym człowiekiem, pragniesz być szczę- i szczęśliwym, trzeba ci wiedzieć, jaki twój cel, jakie twoje w życiu zadanie, po co zostałeś stworzony i na co żyjesz. Rozważ to dobrze. Lat temu sto słońce wschodziło i zachodziło, zima po lecie następowała, ludzie żyli i umierali, cieszyli się i smucili, wszystko tak samo jak teraz. Jednym słowem świat istniał tak jak dziś, ale ciebie podobno nie było. I nikt zgoła o tobie nie myślał. Świat jednak doskonale bez ciebie się obywał. I za lat sto prawdopodobnie ciągle jeszcze słońce będzie wschodziło i zachodziło. Ludzie też będą żyć i umierać. Świat stać będzie tak, jak stoi dziś. Ale ciebie już nie będzie. I ledwie kto będzie wiedział, żeś kiedyś był. Świat zaś, jak przedtem, tak potem, doskonale się bez ciebie obejdzie. Jesteś tylko przechodnim gościem na ziemi. Skąd więc przybyłeś i dokąd zmierzasz? Oto Bóg cię stworzył. Od Boga otrzymałeś wszystko, co masz i czym jesteś. A jeśli cię Bóg uczynił, więc Bóg jest twoim Panem, a ty sługą Jego. Sługa zaś nie ma prawa czynić, co mu się podoba, ale na to jest, aby słuchał i wypełniał, co Pan mu rozkazuje. A zwłaszcza kiedy takiego ma Pana, który niepodobna, aby rozkazywał coś niemądrego albo niemożliwego. Na to więc żyjesz, po to jesteś stworzony, abyś czynił i mówił i pragnął nie to, co się tobie podoba, boś nie Panem, lecz sługą, lecz to, co najwyższemu Panu i Stwórcy Twemu podoba się. Jakże odpowiadałeś dotychczas temu celowi Twemu i jakimże jesteś człowiekiem, czy dobrym, czy złym? Jeśli wolałeś iść raczej za lada względem ludzkim, za lada namiętnością i zachcianką swoją, niżeli powodować się wyraźną wolą i przykazaniami Pana i Boga Twojego. Rozważ to dobrze. Tych fragmentów jest dużo, są krótkie.
Tak jak mówię, bardzo treściwie, czasami wstrząsające, potrafią nas zatrzymać w miejscu i momentalnie przekierowują naszą uwagę na treść. Treść, która jest czytana, czy przez nas, czy przez innych. Niewiele książek potrafi coś takiego spowodować, a tak, ta jest tak ułożona. I dlatego uważam, że jest nie tylko cenna dla nas samych, ale również dla innych osób, którym chcielibyśmy tę książkę wręczyć. Może jeszcze jakiś jeden krótki fragment i przejdziemy do następnej pozycji. Niech będzie to. A jeżeli śmierć ma nas ogołocić na zawsze ze wszystkich rzeczy doczesnych, kiedy nie wolno nam nimi się cieszyć, chyba przez lat, a może tylko dni, kilkadziesiąt lub kilkanaście, dlaczego za nimi się uganiamy z taką usilnością? Dlaczego się ich czepiamy i trzymamy z takim przywiązaniem? Czyż nie byłoby lepiej, abyśmy raczej przynajmniej od tej chwili uczynili z nich ofiarę Panu Bogu? Albo zrzekając się ich ze wszystkim, albo miarkując przynajmniej zbytnie, jakie do nich mamy przywiązanie. Teraz mógłbyś to przynajmniej dobrowolnie uczynić, bez zbyt wielkiej trudności, a z wielką swoją zasługą. A przy śmierci będziesz z konieczności musiał to uczynić oraz z wielką trudnością i bez żadnej zasługi. Z wielką trudnością, bo jakże bez ciężkiego żalu opuścić to, do czego się przez całe życie całym przylgnęło sercem. Bez żadnej przed Bogiem zasługi, ponieważ nie z dobrej woli, ale z konieczności świat opuszczasz. Tak dalece, że można by powiedzieć, że nie ty opuszczasz te rzeczy doczesne, ale one ciebie. Rozważ to dobrze. Czaszki na okładce, pamiętajcie. Nie ma się co bać czas, czaszek, trzeba rzeczy związane ze śmiercią rozważać, zanim ona nadejdzie. Przyjrzyjcie się tej książeczce jeszcze raz, zobaczcie, jak ona wygląda w bliższym kontakcie. Rozmawiamy o książkach, które mogą zmienić Państwa życie pod warunkiem, że treść zawartą w nich potraktujecie poważnie. Omówiłem już dwie. Jedna to jest Umartwienie chrześcijańskie. Nie jest to książka, jest to bardziej broszurka. I Rozważ to dobrze. Jedna autorstwa kardynała Mercier, druga księdza Jackowskiego. Rozważ to dobrze to ta z czaszkami. Nie chodzi o, oczywiście o żadne inne y, rzeczy, które moglibyście temu Państwo przypisać, niż tylko ta jedna, jaką jest rozważanie o rzeczach ostatecznych, czyli o śmierci. Ten motyw czaszek jak najbardziej pasuje do treści, która jest w środku. Trzecią z książek są kazania proboszcza z Ars, świętego Jana Marii Vianneya, które polecało mi kilka osób, ale którą na początku to książkę czy książki, bo to jest podzielone na dwa tomy, zbagatelizowałem. Wydawało mi się to dobre, ale nie jakoś szczególnie dobre, nie wybitne. Nie rzecz, którą zależałoby mi, żeby każdy przeczytał. Tak miałem przynajmniej po pierwszym kazaniu świętego Jana Marii Vianneya.
które jakoś szczególnie do mnie nie trafiało. Czasem i tak jest, że pewne nauki na kazaniach, które słyszymy, wydają nam się nieskierowane do nas. Innym razem pewne treści są dosłownie tak, jakby były dla nas. I tak miałem z tym pierwszym kazaniem. I w zasadzie odebrałbym tą książkę jako nie nadzwyczajną, nie szczególną, po prostu dobrą, gdybym nie przeczytał kolejnych kazań. Następne były kopalniami wiedzy, ale również y, czułem, czy odbierałem to, widziałem, y, po prostu to, co tam było zawarte, było ewidentnie y, dla mnie cenne, potrzebne, naprowadzało mnie na wiele rzeczy, dawało mi też niezbędną wiedzę i pomagało mi lepiej zrozumieć pewne sytuacje, w których mm, powinienem uważać na pewne rzeczy, na pewne pokusy i tak dalej. Na przykład w kazaniu o wytrwaniu w dobrym święty Jan Maria Vianney mówi o tym, co, na co zwracać uwagę i czego się trzymać, aby w dobrym wytrwać. I podaję tutaj kilka punktów. Ja Państwu je streszczę, kazanie jest oczywiście dłuższe, ale ja Państwu te punkty streszczę, żebyście już to mieli wyłuskane i odsyłam oczywiście też do tej książki. Wszystkie książki omówione w dzisiejszym materiale macie Państwo do nich linki w opisie i w komentarzu przypiętym pod tym nagraniem. O wytrwaniu w dobrym. Zbawiciel nasz powiada, że ten będzie zbawiony, kto wytrwa w dobrym do końca życia. Nie przez tydzień, nie przez miesiąc. Jest to wieloletni bój. Jak zatem go wygrać? Wytrwać znaczy być gotowym raczej poświęcić wszystko, majątek, własną wolę, życie nawet, niż utracić łaskę Bożą. Pierwszym środkiem jest korzystanie z natchnień Bożych. Następuje ich omówienie. Te święte natchnienia nazywamy także łaskami wewnętrznymi, dla odróżnienia ich od łask zewnętrznych, którymi są na przykład czytanie książek pobożnych, rozmowa z ludźmi cnotliwy, cnotliwymi, którzy nas nakłaniają do zmiany trybu życia, abyśmy mogli służyć lepiej Bogu i nie żałowali przy śmierci, że zmarnowaliśmy życie. Do łask zewnętrznych należy też dobry przykład, który nas pociąga do cnoty, a odwodzi od grzechu. Innym środkiem do wytrwania w dobrym jest unikanie złych towarzystw. Osoba, która szuka drogi prowadzącej najpewniej do nieba, nie chce żyć w świecie, nie chce żyć pośród spraw doczesnych, pośród ludzi, którzy nie rozumieją potrzeby życia wiarą, potrzeby życia po katolicku.
Święta Maria Egipcjanka, która opuściła ludzi i spędziła resztę życia na odludnej pustyni, powie wam, że nie można zbawić swej duszy i podobać się Bogu, jeżeli się nie unika świata, którego prawa są często przeciwne prawu Bożemu. Jak często usłyszycie w złych towarzystwach nieprzyzwoite pieśni, rozmowy, dwuznaczne słowa, obmowy bliźnich. Dlaczego przystępujecie do sakramentów świętych coraz rzadziej i tracicie wiarę? Bo ci ludzie może śmieją się z wiary, może w jakiś sposób odciągają was od praktyk pobożnych. Kolejna rzecz, oprócz słuchania natchnień Bożych i unikania złego towarzystwa, to jest modlitwa. Modlitwa nie powinna być odmawiana na pół drzemiąco, jak pisze Jan Maria Vianney. Niech nasza myśl nie będzie zajęta czym innym, kiedy odmawiamy pacierze, bo modląc się z roztargnieniem nie chwalimy Boga, lecz raczej szydzimy z Niego i urągamy Mu. Taka modlitwa nie tylko nie uchroni nas od grzechu, lecz owszem przyczyni się do naszego potępienia, bo Bóg, chcąc nas ukarać za zniewagę sobie wyrządzoną, nie tylko nie udzieli nam nowych łask, ale nawet odbierze dawniejsze. To jest dalszy, ale równie niezbędny warunek do zachowania łaski Bożej. Kolejna rzecz, jaką tutaj Jan Maria Vianney pokazuje, czyli już czwarty warunek wytrwania w dobrym, to częste przyjmowanie sakramentów świętych. Do chrześcijanina uzbrojonego modlitwą i sakramentami świętymi nie znajdzie szatan przystępu. Taki chrześcijanin, podobny do żołnierza na szybkim rumaku, odzianego w przyłbicę, z mieczem i strzelbą w dłoni, przed którym drży bezbronny wróg. Modlitwą odpierał się święte, modlitwą, przepraszam, odpierał święty Antoni wszelkie najazdy. Jednego, jednego dnia pytał szatan tego świętego, dlaczego jest jego wrogiem i wystawia go na tak straszne męki. O, jak jesteś słabym, odparł święty Antoni. Kiedy ja, biedny pustelnik, znakiem krzyża świętego odpędzić cię mogę i zmusić do ucieczki. Zły duch powiedział także do świętej Teresy, że z powodu jej wielkiej miłości ku Bogu i częstego przystępowania do sakramentów świętych, nawet oddychać nie może tam, którędy ona przechodzi. Mamy więc tutaj cztery warunki. Idąc od dalszych, jest to oczywiście modlitwa, jest to częste przystępowanie do sakramentów świętych, a bardziej patrząc na te podstawowe, mamy tutaj oczywiście e, słuchanie natchnień Bożych, to jest to pierwsze, i drugie, które jest unikanie, którym jest unikanie złego towarzystwa. To jest oczywiście tylko pewna próbka. W tej książce mamy znacznie więcej. Chciałem, żebyście Państwo mogli posmakować, jak y, cenne jest to, co pozostało po proboszczu z Ars. To są zebrane jego kazania, wykłady. Myślę, że przede wszystkim kazania, ale jest tam naprawdę tyle treści. Ja jestem dopiero w jednej piątej, a naprawdę już wiele na tym skorzystałem. Myślę, że to też jest rzecz, do której będę chętnie powracał w przyszłości. A mam jeszcze przed sobą drugi tom.
Więc jeżeli Państwo chcecie skorzystać z rzeczy, o których mówiłem, Umartwienie chrześcijańskie kardynała Mercier, Rozważ to dobrze księdza Jackowskiego, ta z czaszkami, i kazania proboszcza z Ars, to na pewno odniesiecie z tego ogromny pożytek. Skorzystajcie z tego. To naprawdę wielkie dobro. To dobro dla Was, ale może też być dobrem dla Waszych bliskich czy bliźnich, których macie wokół siebie. Z tym Państwem zostawiam, z tymi książkami, które mogą naprawdę zmienić Wasze, moje życie, jeżeli ich treść potraktuję poważnie. Niech Bóg Państwu błogosławi, a Matka Boża otacza Was płaszczem swojej opieki. Z Panem Bogiem.